Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Fokusowana. Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, w którym chcę Wam pokazać nowości, jakie marka tołpa do mnie wysłała. Dokładnie nowości, nowe produkty na stronie, nowa pielęgnacja, z czego się bardzo cieszę, bo wiecie, że to jest jedna z moich ulubionych mark, jeśli chodzi o pielęgnację. Ehm, także dobra, zacznijmy pokazywać produkty, chociaż część z Was już je widziała, ponieważ na live'ie na Instagramie, którego ostatnio prowadziłam, podczas niego zapukał kurier i przyniósł mi e, właśnie paczkę, przesyłkę, także część z Was już te produkty gdzieś tam widziała, ale stwierdziłam, że dobrze będzie nagrać jeszcze oddzielny filmik, ponieważ pokażę Wam je z bliska i przy okazji e, zostawię Wam linki do wszystkich e, właśnie produktów w opisie na dole, gdybyście mieli oka oka okazję, ochotę e, poczytać troszkę o nich więcej. Także dobra, lecimy, bo jest tego trochę. E, produkty do pielęgnacji jamy ustnej, ponieważ takie również znajdują się w, w asortymencie marki. I tutaj mamy między innymi e, półlitrowe opakowanie płynu do płukania jamy ustnej, to jest ta seria Sensitive, bez alkoholu, także na pewno w kolejnym projekcie Denko Wam o nich opowiem. E, także jestem ciekawa, bo kiedyś częściej kupowaliśmy takie produkty, a teraz naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz e, coś takiego było w naszym koszyku zakupowym. Także e, super. E, marka mi przypomniała, że taki krok również jest. E, dwie pasty do zębów, tak pasty. Nie wiedziałam, że marka tołpa ma pasty. E, może po prostu nie klikałam w tą ikonkę, e, że powiem, na, na stronie, ale okej. E, kolejne różowe opakowanie, czyli ta seria delikatna, Sensitive oraz e, pasta wybielająca. Fajne opakowanie, ponieważ te tubki są takie em, matowe, bo taki matowy, matowe tworzywo, fajnie to wygląda. Myślę, że nie będzie problemu z wyciskaniem, e, że tak powiem, całego produktu do końca, ponieważ e, tubka jest dosyć miękka. E, no i super, nie mogę się doczekać. Produkty, że tak powiem, pierwszej potrzeby, a różowa pasta e, jest bez opakowania, ponieważ chciałam Wam przypomnieć, że również w środku, wiem, że to brzydko wygląda, ale również w środku w kartonika znajdują się informacje od producenta, takie ciekawostki. Ja bardzo lubię to, jak marka tołpa właśnie projektuje swoje, swoje opakowanie, lubię te, te wszystkie dodatkowe informacje i tak, dla mnie to jest ogromny plus właśnie, jak to wygląda. Peeling dwieście mililitrów, peeling wygładzający, seria Green. Wąchałam, zapach jest naprawdę bardzo przyjemny, również kolejny raz myślę, że plusem będzie tubka, ponieważ jest miękka i nie będzie problemu z wyciśnięciem produktu do, do końca, do ostatniej kropelki. Zawsze jeszcze można przeciąć oczywiście. E, ładny, przyjemny zapach. Mam peeling jeden pod prysznicem, myślę, że na jakieś jeszcze dwa trzy użycia mi wystarczy i za niedługo będę mogła właśnie chycić e, potem. Super, bo myślałam właśnie, jaki peeling kolejny, a tutaj akurat jak, e, jak znalazł. Dalej, szampony. Super. Wiecie, że ja ostatnio mam problem z włosami, szukam szamponu idealnego i tutaj akurat mam e, dwa produkty. I tutaj jest tak, głęboko oczyszczający szampon przeciw przetłuszczaniu oraz odbudowujący szampon regenerujący uszkodzenia. Po pierwsze, Plus za opakowanie, że jest przeźroczyste, plus za to, że szampon jest żelowy, mają bardzo delikatne zapachy. Jeszcze ich nie używałam, także nie wiem, jak się pienią, jak działają na włosy, na pewno dam Wam za niedługo znać. I najczęściej daję Wam znać takie, mówię swoje, dzielę się moimi pierwszymi wrażeniami na Instagramie lub na Snapie, także wam, Was też tam odsyłam do obserwowania mnie, ponieważ tam często właśnie moje opinie, recenzje, produkty, których używam, pokazuję Wam wcześniej niż tutaj na na YouTubie, także tam, tam Was również odsyłam. Także zobaczymy, fajne, fajne buteleczki, cieszę się, Dermo Hair, zobaczymy, zobaczymy, jestem podekscytowana. Produkt kolejny do włosów to jest odbudowująca odżywka regenerująca uszkodzenia. dwieście, nie, sto pięćdziesiąt mililitrów, również fajne opakowanie, ponieważ widzimy, ile produktu jest w środku. Ma delikatny taki zapach, troszkę bawełniany dla mnie, bo już ją wcześniej wąchałam, ale jeszcze jej nie używałam. Także zobaczymy, jestem mega, mega ciekawa. I tutaj właśnie również mam tą informację, że to jest nowość na stronie. Dalej, produkty do pielęgnacji dłoni oraz stóp. Ja, jak wiecie, ogólnie mam problemy z egzemą, ale od jakiegoś czasu mi się to unormowało i używam trochę mniej kremów do rąk. Tak naprawdę nie używam ich prawie w ogóle, ale warto moim zdaniem mieć jakiś fajny mały krem w torebce, żeby tam, wiecie, przed pracą czy po pracy te ręce pokremować. I tutaj dostałam dwa kremy. I tutaj mamy krem odmładzający do rąk, taki nieduży, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt mililitrów, ale myślę, że go zostawię za jakiś czas, zacznę dopiero używać, ponieważ tutaj data jest aż do grudnia dwa tysiące osiemnastego, także on może poczekać, ale to jest ta seria ma Dermomani Lift, czyli myślę, że będzie fajna dla cery, dla cery, dla skóry dojrzałej, na przykład dla naszych mam lub dla babć, ale na pewno mi krzywdy nie zrobi. I tutaj produkt, który już jest u mnie w torebce, którego już używam, to jest rozświetlająca emulsja do rąk. Świetny produkt, ponieważ jest lekki, formuła bardzo szybko się wchłania, skóra jest taka, używałam właśnie przed chwilą tego kremu, skóra jest taka rozświetlona, zdrowa, zadbana, fajne opakowanie, ponieważ z pompką, także świetna do torebki i super właśnie tak do używania w trakcie pracy, jeśli potrzebujecie, tak na szybko sobie troszkę, że tak powiem, nawilżyć dłonie. Jest to lekka formuła, to nie jest jakiś ekstremalnie bogaty krem, ale takie produkty też się przydają i no to opakowanie jest świetne, Urze-, urzekło mnie bardzo. Um, I mam jeszcze tutaj produkt, który chętnie Wam przemycę gdzieś do mojej serii maseczkowej, ponieważ tutaj mamy dwu-, dwuetapowy zabieg odnawiająco-regenerujący do rąk. To jest nowość, e, także e, zobaczymy, chętnie go gdzieś wypróbuję lub może w jakim, w jak, lub może w jakimś vlogu. To chciałam powiedzieć, także e, fajnie, fajnie, e, myślę, że, że się przyda. Oraz produkty do pielęgnacji stóp. Ja typowo nie mam takich produktów stricte, że tak powiem, z tej półki ze sklepu, że produkt do stóp, po prostu to, co mam do dłoni czy do ciała, używam też do, do e, tamtych okolic, ale fajnie będzie wypróbować również te nowości. Tutaj mam odnawiający peeling masaż do stóp i te, o tym produkcie powiem Wam trochę więcej w projekcie Denko. E, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Dermopedi Repair, taka właśnie seria z fioletowo-biała. E, oraz tutaj mamy również z tej serii regenerujący krem maska do stóp i paznokci. To jest seria bogata na noc, taka mocno nawilżająca, także postawię ją sobie tutaj przy łóżku i będę stosowała wieczorem, no bo e, miękkie stopy, zadbane stopy to, e, to szczęśliwe stopy z pewnością, także e, dlaczego, e, dlaczego nie? I tutaj jeszcze jeden produkt, seria e, Dermopedi Fresh, orzeźwiający balsam do stóp, zapobiega e, poceniu, e, zwiększa nawilżenie do o trzydzieści dziewięć procent. Fajnie, zobaczymy sobie, ale go zostawię na taki okres bardziej, myślę, letni. I tutaj nie wiem, czy Wy to zobaczycie, ta formuła jest taka dosyć wodnista, nie wiem, czy to widać przez opakowanie, ale tutaj mamy pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. Dostałam jeszcze peeling borowinowy, e, myślałam, że dostanę to duże opakowanie, dostałam saszetkę, ale jak to mówię, e, ważne, <laughs> ważne, że jest, to jest mój ulubieniec, to jest najlepszy peeling, jaki kiedykolwiek stosowałam. On jest naprawdę bardzo fajnie zdzierający, kocham ten zapach, dla mnie pachnie to jak las o poranku, jak runo leśne, no coś, coś cudownego. I później skóra naprawdę jest bardzo fajnie nawilżona i wypeelingowana. I taka saszetka czterdzieści dwa gramy wystarczy na jednorazowe użycie. Uwielbiam, myślę, że jest świetna na, jak to wszyscy mówią, wyjazdy, także Wam mogę polecić. I tutaj ostatnia e, grupa produktów, których ja niestety używać nie będę, mówiłam Wam też o tym na live, także e, o tym już część z Was wie. I to są trzy produkty do higieny e, intymnej. Tutaj mamy regenerujący płyn do higieny intymnej wersja mini, e, wersja mini tego produktu z pompką oraz e, neutralny płyn do higieny intymnej. Ja po prostu takich produktów nie używam, odstawiłam jakiś czas temu, stwierdzam, że są mi niepotrzebne e, i ja dla siebie nie widzę sensu ich używania, ale z pewnością już wiem, komu je podaruję. Mam dwie koleżanki, które myślę, że używają takich produktów, także e, im je oddam. E, także, także szkoda, no ale jak ja to mówię zawsze, nic, nic na siłę, e, ale też uszczęśliwię na pewno kogoś innego e, taką drobnostką. Także kochani, e, to są wszystkie produkty, które dostałam. Jest ich sporo, jak widzicie, ale tak naprawdę wszystkich zacznę za niedługo używać, bo peeling, produkty do e, typu pasta, szampony, odżywka, u mnie to zaraz pójdzie w użycie. I teraz taka mała e, niespodzianka dla Was, to jest to, że kiedy będziecie robili zakupy na stronie tołpa o minimalnej wartości sześćdziesiąt złotych na to oto hasło, dostaniecie w prezencie miniaturkę płynu do zmywania makijażu. Dostaję też link, o który produkt dokładnie chodzi i też warunki właśnie korzystania z tego kodu. Także też coś małe, małego dla Was, jak za każdym razem. Także to tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Linki do wszystkich produktów, o których mówiłam, możecie sobie zobaczyć w opisie na dole. Także to tyle. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.